Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni Wita. Słuchajcie, no i jak tam Mikołaj był u Was? Czy dopiero będzie? Czy była rózga? Słuchajcie, jestem ciekawa, więc piszcie w komentarzach, czy byliście w tym roku grzeczni, czy dostaliście coś, czy czekacie jeszcze. A ja przychodzę z nowym przepisem, ale też z nową promocją. Słuchajcie, do zakupu Thermomixa możecie tym razem otrzymać szatkownicę, spiralizer, sensor do mierzenia temperatury i tą tarczę do obierania, tarczę tnącą z funkcją obierania. O, po prostu, tak? Albo słuchajcie, przy zakupie Thermomixa Rudolf, dwa Rudolfy na przykład. Jeżeli kupujecie dwa Rudolfy, macie 1000 zł każdy taniej. Czyli zaoszczędzacie 2000. Przy zakupie musi być Rudolf i może być drugi Rudolf albo drugi zwykły Thermomix. Nie może być przy zakupie dwóch zwykłych Thermomixów taka promocja. Także o szczegóły pytajcie, bo po prostu tak jest troszeczkę zamieszane, ale promocja jest. I to nie jest zła promocja. Dobra, słuchajcie, lecimy z następnym przepisem i to będą mini ptysie serowe, bo tak sobie pomyślałam, że to też jest fajna alternatywa, bo zamiast robić jakichś nudnych kanapek, albo na przykład, nie wiem, chcecie coś podać na stół, coś fajnego, a się jakoś festnie narobić, no to właśnie to są mini ptysie serowe, bo to jest oczywiście na słono. Możecie to podać jako taką przekąskę, możecie to podać zamiast chleba, a możecie to przekroić też i nadziać, tak jak ptysie na słodko nadziewamy kremem słodkim, tak tu możemy nadziać jakąś tam pastą, jakimś serkiem. Ale dobra, słuchajcie, dosyć gadania, bierzemy się do pracy. Stopień trudności łatwy, czas przygotowania 20 minut, 25, przepraszam, całkowity godzinę i tu wychodzi nam 35 sztuk. Co do tych sztuk, to wiecie, wszystko zależy od tego, jakiej wielkości zrobicie sobie te swoje ptysie. Dobra, na początku dajemy do naczynia miksującego ser gruyere. Albo jakiś taki bardziej z tych twardych serów, bardziej takich wyrazistych. Oczywiście ja próba przedświąteczna, więc daję ser taki, jaki mam. Na pewno to będzie wpływało na smak, ale ja chcę zobaczyć w ogóle, jak to wyjdzie. Patrzcie, nie powiedziałam, ile tego sera z wrażenia, tak? 130 gramów. Powiedziałam albo nie, już się sama kręcę. 15 sekund obroty, 7, uwaga, będzie głośno. No i dobra, jak już ser się nam zmiksował, zmielił, rozdrobnił, jak zwał, tak zwał. Przerzucam to z powrotem na talerzyk, bo ten serek sobie dodam później. O, wracaj serku na talerzyk. Dobra, teraz tak, lecimy dalej z tym przepisem, bo ja tak sobie przeskoczyłam. Dobra, 150 gramów woda.
Ja mam gorącą, słuchajcie, nie wiem, czy to dobrze, czy to niedobrze, ale chyba dobrze. Oczywiście dałam 170, bo i tak będziemy to podgrzewać, tak? Do tego 80 gramów masło pokrojone na kawałki. Tutaj mam 30. Wow, ale chlapnęło i to jeszcze gorącą wodą, uważajcie. Dobra. I do tego tak płaską łyżeczkę soli, ja to tak sypię na oko. I do tego jeszcze co? Szczyptę pieprzu. Masełko się już mi ładnie rozpuszcza, więc możecie spokojnie lać ciepłą wodę. Dobra, zamiast miarki na pokrywę stawiamy koszyczek. Musi się to nam rozpuścić. 5 minut, 100 stopni, obroty 1. No i dobra, i niech się nam rozpuszcza. No i kochani, jak już to wszystko nam się tu pięknie rozpuściło, to się rozpuściło, bo tak sobie tu zaglądam, dodajemy mąki, 120 gramów mąki pszennej. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. No tak, ja dam 160, ale tam tego wszystkiego było więcej, więc dobra. I teraz zakładamy tylko pokrywę, nie zakładamy miarki. 20 sekund, obroty 4. I słuchajcie, jak już się nam to zmiksuje, wyciągamy z obudowy i to musi około 10 minut sobie wystygnąć. No a w tym czasie odpalimy sobie piekarnik na 200 stopni. Dobra, skomplikowane trochę. Znaczy, to ja to tak mówię, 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 więc teraz tak, zmiksujemy mąkę z tymi rzeczami, które są w środku. Muszę to odpalić, bo się zaraz zrobi skorupa. Odstawiamy na 10 minut, odpalamy w tym czasie piekarnik na 200 stopni. Kochani, ciasto już się wystudziło, u mnie nawet to trwało trochę dłużej niż 10 minut, ale dobra, lecimy dalej. Piekarnik się rozgrzewa, ja przygotowałam blaszkę z papierem, do tego ciasta wrzucamy 3 jajka, zakładamy pokrywę i miksujemy. A, jest jeszcze miarka, słuchajcie, żeby te jajka nam nie wystrzeliły w meble. I tu mamy minuta 30, obroty 5. Niech to się miksuje, ja sobie przygotowuję resztę. No kochani, ciasto zrobione, ciasto na ptysie jest takie dosyć gęste. Zobaczcie, takie, o. Przekładamy to do rękawa, do takiej folijki, bo będziemy to wyciskać sobie na naszą blaszkę wyłożoną papierem. I teraz, jak sobie to przełączycie troszeczkę dalej. O nie, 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 jeszcze wracamy, sera nie dodałam, <laughs> słuchajcie. Właśnie, bo się tak już przejęłam <laughs> tym wszystkim, że zapomniałam dodać sera. Dobra, wróć, wróć ciasto do środka. To nie z moją końcóweczką. O, dobra. Dobra, wracamy, wracamy. Dodajemy 100 gramów sera rozdrobnionego. Przecież to miało być ptysie serowe, a byłyby ptysie serowe bez sera, tak? Także 100 gramów sera.
Dobra? I jeszcze musimy to rozmieszać, jeszcze raz wymieszać, przemieszać i wtedy przekładamy do tego rękawa, więc ja już to przełożę i pokażę Wam, co dalej, jak już będzie przełożone. A tu mieszamy 30 sekund, obroty 2. No i kochani, wyciskamy takie nasze ptysie. W ogóle w tym filmiku też jest pokazane podłużne, czyli eklerki. I to mogą być eklerki z serem na słono i albo ptysie. I zrobię też właśnie taką, ze dwie takie eklerki. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo może sposób podania być różny, tak? Także będzie ptysie, będą na pewno zaskoczeniem, bo przeważnie wszyscy wiedzą, że to jest na słodko, a eklerki to już w ogóle nikt nie pomyśli, że mogą być eklerki podane na słono. No i dobra, tak przygotowane ciasto, wyciśnięte, wsadzamy do piekarnika na około 20 minut. Albo patrzcie, żeby po prostu było takie brązowe, żeby się nie spaliło, ale żeby się upiekło. No to co, lecę do piekarnika, widzimy się za 20 minut. Słuchajcie, bo tu jeszcze było, żeby posypać pozostałą częścią tego sera, ale ja to sobie zostawiłam celowo, dlatego że jestem już w połowie pieczenia tych swoich ptysi, czy tam eklerek, zależy o których myślę. W każdym razie w połowie pieczenia ja posypuję sobie dopiero serem, bo chcę, żeby ten ser jednak był taki rozpuszczony, a nie potem twardy. Także minęło 10 minut, posypuję i jeszcze 10 minut piekę dalej. Kochani, no i tak, ptysie tu się upiekły, eklerki też. Zobaczcie, ja już Wam pokazuję, jak wyglądają. O, tu się... Te są takie malutkie. No i teraz tak, oczywiście możecie je przekroić i nadziać sobie czymś, możecie je zjeść same. Ja tu przy Was to spróbuję same i oczywiście na zdjęciach pokażę Wam trochę nadziane, trochę same, no bo muszą być, nie? Więc powiem Wam, że ślinka cieknie, bo naprawdę pachną przepięknie. Ale ten ser jest tak chrupiący. No i to są takie prawdziwe ptysie, bo w środku, zobaczcie, są puste, więc ja proponuję naprawdę je czymś nadzieć. Ale można je spokojnie jeść same, bo ten posmak sera sprawił, że one nie są takie jak takie typowe ptysie, bo takie typowe ptysie są bez smaku, także to nadzienie robi robotę. No to co, kochani, ja sobie jeszcze nadzieję, zrobię z tego przepyszne kanapeczki i mówię, na święta możecie spokojnie to podać, oprócz świąt oczywiście też. No i słuchajcie, czekam jeszcze na Wasze propozycje, bo czas nas goni. Co byście chcieli jeszcze tak na szybko zobaczyć typowo na święta? A jak nie, to lecimy z przepisami, które możecie użyć i tak, i tak. To życzę Wam miłego dzionka, no i widzimy się oczywiście w niedzielę. W niedzielę już będzie na słodko. Trzymajcie się, buziaczki, pa pa!